Drogie Panie, dzień dobry. Dzisiaj 29 dzień naszego planu o Bożej Kobiecie. Przez ostatnie 28 dni zagłębialiśmy się w życie tej kobiety z Księgi Przysłów. Uczymy się od niej wielu lekcji, które same możemy zastosować w naszym życiu. Dzisiaj będziemy patrzeć na sposób, w jaki wykorzystuje to, co otrzymała i jak chodzi w swoich talentach. W Księdze Przysłów 31 w wersecie 22 czytamy, że ona robi własne narzuty, ubiera się w piękne, lniane i fioletowe suknie. Jak myślicie, co ten werset mówi nam o niej? Jesteśmy utalentowane. Ta kobieta wie, jakie są jej talenty i jest pewna, że z nich korzysta. Nie jest leniwa i nie bierze tego za pewnik. Biblia wiele mówi o darach, zwłaszcza tych duchowych. Przeczytajmy pierwszy list do Koryntian 12. Jest długi, ale warto na pewno. Brzmi on tak.
Bye. Bye, Sunny.
Otóż, bracia i siostry, chcę, abyście zrozumieli duchowe dary. Pamiętasz życie, w którym żyłeś, zanim stałeś się wierzący. Dajecie się wywierać na nie wpływ i prowadzicie do wielbienia bożków, rzeczy, które nie mają życia. Mówię wam więc, że nikt, kto przemawia z pomocą Ducha Bożego, nie mówi: Jezus niech będzie przeklęty, i nikt nie może powiedzieć: Jezus jest Panem bez pomocy Ducha Świętego. Istnieją różne rodzaje darów duchowych, ale wszystkie pochodzą od tego samego Ducha. Istnieją różne sposoby służenia, ale służymy temu samemu Panu. I są różne sposoby, w jakie Bóg działa w ludziach, ale to ten sam Bóg, który działa w każdym z nas, aby wszystko czynić. Coś od Ducha można zobaczyć w każdej osobie. Duch daje to każdemu, aby pomóc innym. Duch daje jednej osobie możliwość mówienia z mądrością i ten sam Duch daje innej osobie możliwość mówienia z wiedzą. Ten sam Duch daje wiarę jednej osobie, a drugiej dar uzdrawiania. Duch daje jednemu człowiekowi moc czynienia cudów, a drugiemu zdolność prorokowania, następnemu zdolność osądzania, co pochodzi od Ducha, a co nie. Duch daje jednej osobie możliwość mówienia w różnych językach, a drugiej możliwość interpretacji tych języków. Jeden Duch, ten sam Duch, robi te wszystkie rzeczy. Duch decyduje, co każdemu dać.
Człowiek ma tylko jedno ciało, ale ma wiele części. Tak, jest wiele części, ale wszystkie te części są nadal tylko jednym ciałem. Chrystus też taki jest. Niektórzy z nas są Żydami, a niektórzy z nas nie są. Niektórzy z nas są niewolnikami, a niektórzy są wolni. Ale wszyscy zostaliśmy ochrzczeni, aby stać się jednym ciałem przez jednego ducha. I wszyscy otrzymaliśmy jednego ducha. Ciało człowieka ma więcej niż jedną część. Ma wiele części. Stopa może powiedzieć, nie jestem ręką, więc nie należę do ciała. Ale powiedzenie tego nie powstrzymałoby stopy od bycia częścią ciała. Ucho może powiedzieć, nie jestem okiem, więc nie należę do ciała. Ale powiedzenie tego nie sprawi, że ucho przestanie być częścią ciała. Tak więc, moje drogie panie, wszyscy mamy różne prezenty, różne dary. Wyobraźcie sobie, jak nudne byłoby, gdybyśmy wszyscy byli tacy sami. Wyobraźcie sobie, że jedno ciało składa się wyłącznie z oczu. Jak to będzie chodzić lub mówić? Czy będzie czuło smak i zapach? Jakby słyszało? Jakby myślało? Jesteśmy obdarzeni, każdy z nas inaczej i wzajemnie się uzupełniamy. Jesteśmy ciałem i każdy z nas ma do odegrania istotną rolę. Nie wiem o was zbyt wiele, ale nawet nie próbowałabym tworzyć własnych teorii. Moja kreatywność i talenty leżą gdzie indziej. Szczerze mówiąc, nie wiedziałabym nawet, od czego zacząć. Nie wszystkie jesteśmy takie same i to jest w porządku. Nie musimy być takie same jak inne, ale musimy po prostu użyć tego, co nam dano. I każda z nas otrzymała coś wyjątkowego. Zadaj sobie dzisiaj pytanie. Czy znasz swoje dary i talenty, które dał Ci Bóg? Jeśli nie, to kogo możesz poprosić o pomoc w ich odkryciu? Czy wykorzystujesz w pełni swoje talenty? Czy używasz ich do wychwalania Boga? W jaki sposób? Jak możesz rozwinąć swój talent i korzystać z niego z dnia na dzień? Moje drogie panie, od kiedy się narodziłam na nowo, mogłabym cały czas mówić o Bogu. Myślę, że wiele z nas tak ma, ponieważ to jest naszym naturalnym takim odruchem, że cieszymy się z tego, że jesteśmy zbawieni, że cieszymy się z tego, że mamy tę społeczność z Bogiem, że Pan wysłuchuje naszych modlitw, a jeszcze lepiej odpowiada na te modlitwy.
Dlatego ja myślę, że Pan dał mi dar opowiadania, czyli mówienia dobrego słowa, mówienia o Nim. I myślę, że wielu z nas otrzymało ten sam dar, ale też są inne różne dary, które otrzymujemy w zależności od tego, jak Bóg chce, jak Duch Święty uważa, że powinniśmy to dostać, to otrzymujemy. Zastanówcie się nad tymi pytaniami, odpowiedzcie sobie same i zachęcajcie się wzajemnie do tego, aby poznawać swoje talenty, aby odkrywać te talenty, aby wykorzystywać te talenty, które dał nam Pan na Jego chwałę. Błogosławię Was, moje drogie Panie, w tym dniu. Do zobaczenia jutro. Z Bogiem.